Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i zapraszam Was na drugi odcinek z serii Zagrajmy na świecie 214. Na początku tego odcinka pozwólcie, że Wam podziękuję, ponieważ pod poprzednim pierwszym odcinkiem z tego świata napisaliście bardzo dużo komentarzy, wszystkie były pozytywne. Pozdrawialiście mnie, ja również Was bardzo serdecznie pozdrawiam. A z tego, czego cieszę się najbardziej, to że pisaliście, że seria Wam się podoba, z czego bardzo się cieszę, bo kręcę te odcinki dla Was. I nawet pisaliście, że oglądacie z całymi rodzinami. Także mam nadzieję, że następne odcinki z tego świata będą Wam się podobać, przypadną Wam do gustu. Cieszę się, że mnie oglądacie i to z całymi rodzinami. I chciałem pozdrowić Was bardzo serdecznie, jak również Waszych bliskich. A teraz jeszcze chciałem przejść do pozdrowień osób, które napisały do mnie w grze. Może sobie tutaj otworzę listę przyjaciół. Jako pierwszego chciałbym pozdrowić gracza Kamil Bulka 213, który do mnie napisał w grze i cieszył się, że wcześniej oglądał mój kanał, a teraz udało nam się zagrać na jednym świecie. Też się bardzo cieszę zawsze, kiedy spotykam się z moimi widzami i mamy okazję zagrać na jednym świecie. Następnie gracz Kowal 9302 poprosił mnie, aby pozdrowić Habowimę, a więc przekazuję te pozdrowienia od Kowala dla gracza Habowimę. I ja, i my również Cię bardzo serdecznie pozdrawiamy, Habowimę. Natomiast szczególne pozdrowienia i podziękowania za pomoc chciałbym skierować do gracza Mikes i plemienia Rohan. Jak widzicie, gracz Mikes jest tu bardzo utytułowanym graczem, ma wiele osiągnięć, wygrał wiele światów.
I od tych blaszek z osiągnięciami, które zdobył, słychać to brzęczenie, albo po prostu ugina się półka, na którym gromadzi te trofea. Mikes należy do plemienia Rohan S. Jest to rodzina plemion o wspólnej nazwie Rohan. Oni są wysoko w rankingu. Natomiast tutaj moją uwagę zwróciło to zdanie. Jest to zdanie w języku wysokoelfickim, oczywiście z powieści J.R.R. Tolkiena Władca Pierścieni, a po polsku ono oznacza: z morza przybyłem do Śródziemia, tu zamieszkam, ja i moi potomkowie, aż do końca świata. Te słowa wypowiedział król Elendil, kiedy przybył do Śródziemia po zagładzie swojej ojczyzny Numenoru. A Rohan to też oczywiście nazwa pochodząca z Władcy Pierścieni. Było to królestwo jeźdźców, a samo Rohan znaczy kraj koni. I zostało ono tak nazwane przez elfów z Gondoru. Także bardzo sympatyczne nawiązanie do powieści J.R.R. Tolkiena, która jest mi bardzo bliska, a ja mam słabość do ludzi, którzy też lubią powieści J.R.R. Tolkiena, szczególnie Władcę Pierścieni. A teraz przechodzimy do dalszej części odcinka i od pierwszego odcinka tej serii zmieniło się to, że wraz z kilkoma przyjaciółmi przeszliśmy do plemienia Ekipa z Jeepa. Jest to rodzina plemion. Jak widzicie, mamy kilka członów. To plemię zostało założone przez naszych dowódców Zaraz będzie ciemno i Patryka Wielkiego. A co jest fajne, to awatar, jaki został stworzony dla naszego plemienia, bo przedstawia on takich wojów czy wręcz wikingów, bo jak wiemy, wikingowie ku zaskoczeniu wielu nie mieli rogów na hełmach i ci wikingowie, wojowie ruszają jeepem do ataku i trąbią nawet na takiej trąbce i mają uniesioną broń.
I mają proporzec ze skrótem naszego plemienia. Ja myślę, że to godło naszego plemienia to jest profetyczna zapowiedź i alegoria tego, jak będą się nas bać nasi wrogowie, szczególnie, że tu za nami strzelają takie błyskawice. No ale teraz już bardziej na poważnie chciałem wam pokazać moją wioskę. No na punkty na razie nie patrzcie aż tak bardzo, ponieważ <clears throat> w pierwszych dniach skupiłem się, żeby stworzyć sobie bazę do zbieractwa i pokażę wam statystykę, bo to jest tak naprawdę jedyna i najważniejsza statystyka zrabowanych surowców. Jak tutaj w trzecim dniu istnienia świata miałem około 8000 surowców każdego rodzaju. To tak już 3 maja, czyli wczoraj, udało mi się zebrać prawie 16 tysięcy, czyli dwa razy więcej. Natomiast dzisiaj jest to już prawie 11 tysięcy i mam nadzieję, że z każdym dniem ta liczba zrabowanych w tym, czy zebranych bardziej surowców na tym świecie będzie rosła. I do zbieractwa korzystam oczywiście ze skryptu, który mam tutaj na pasku pod nazwą zbieractwo. Jeśli jeszcze nie wiecie, jak używać zbieractwa przy pomocy tego skryptu, to odsyłam Was jeszcze raz do filmu na moim kanale Poradnik zbieractwa, jak użyć skryptu. I jak widzicie, tutaj cały czas mam zbieractwo aktywne, cały czas wysyłam moje wojska, które sobie przygotowałem pod to farmienie do zbieractwa. I jak widzicie, przez niewiele ponad 2 godziny z każdego slotu dostaję około 1000 surowców każdego rodzaju, czyli za niewiele ponad 2 godziny otrzymuję około 3000 surowców każdego rodzaju. Ja teraz będę dobudowywał eko, ale tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, postawienie na zbieractwo na tym świecie się opłaca i jest to podstawa. I chciałem wam teraz coś powiedzieć na temat nowej taktyki na zbieractwo, o której słyszałem, ponieważ odblokowałem sobie już dzisiaj ten najwyższy slot specjaliści surowcowi I słyszałem taką opinię, że po odblokowaniu tego czwartego najwyższego slotu nie opłaca się już farmić na tym pierwszym slocie ambitni amatorzy. I ja te wojska rozkładam sobie oczywiście za pomocą skryptu, a teraz Wam pokażę, wejdę w ustawienia, pasek skrótów, zbieractwo, edytuj, co trzeba zrobić, jak zmodyfikować ten skrypt do zbieractwa, aby pominąć ten pierwszy slot zbieractwa ambitni amatorzy, a robi się to bardzo prosto, po prostu w tej linii skip level 1, czyli z angielskiego pomiń poziom pierwszy, 0 zmieniamy na jedynkę. I wtedy rozkładając sobie tak samo wojska od najwyższego slotu, mamy je rozłożone tylko na te trzy najwyższe sloty. Słyszałem opinię, że jest to bardziej opłacalne, a takim optymalnym czasem i ilością wojsk, które należy sobie docelowo zebrać do zbieractwa w wiosce, jest zbieractwo za pomocą wojsk, które trwa około 4 godzin. I tak samo tutaj w dalszej części skryptu, gdybyście chcieli pominąć jakieś wojska przy rozkładaniu tych wojsk na zbieractwo, na przykład gdybyście mieli żelaznego defa wyznaczonego przez plemię, na przykład 500 pikomiecza, to tutaj w Spear i Sword w linii Untouchable, czyli nietykalne, wpisujecie sobie tą ilość, czyli zamiast 0 500. Tak, i myślę, że na tym zbieractwie będę sobie bazował. Natomiast teraz ruszyłem z rozbudową mojej wioski i będę już rekrutował armię. A o tym, jak dalej potoczą się losy mojego plemienia na tym świecie, dowiecie się już w kolejnych odcinkach, który ukaże się pewnie za jakiś czas, pewnie za kilka dni, a tymczasem pozdrawiam Was, trzymajcie się, do zobaczenia.